Uwaga, załoga, tu mówi wasz kapitan. Właśnie przekraczamy głębokość ośmiu tysięcy metrów. Jeśli wyjrzycie przez okno na lewej burcie, zobaczycie ciemność. Jeżeli zaś skierujecie swoją uwagę ku prawej burcie statku, uchwycicie widok całkowitego mroku.
<laughs> Całkowity mrok. As to jest zawsze na czasie.
Bardzo ładne. Co to jest, doktorze Fisher?
<laughs> Proszę mówić mi ryba. Istnienia tego gatunku nie potwierdzono naukowo. Istnieją wzmianki o nim sprzed setek lat, ale niestety nikt go dotąd nie odnalazł.
To dlatego, że to legenda. Ten gatunek nie istnieje. Byliśmy już na stu misjach ratunkowych i za każdym razem wydaje mu się, że go zobaczy.
Myślę, że dobrze jest w coś wierzyć, nawet jeśli tego nie udowodniono. Wybitny fizyk Albert Einstein powiedział kiedyś, to nie jest tak, że jestem taki mądry, ja po prostu dłużej pracuję nad problemami.
Ale nie miał na myśli ryby.
Ach, to się odnosi do wszystkiego w życiu. Przegrywasz jedynie wtedy, gdy się poddajesz. Gdzie jest pierwszy oficer Spears?
Tak, tak, zorganizujcie defiladę na moją cześć.
Hmm.
A, chcesz się bić? O nie, nic nie widzę, nic nie widzę. A!
Przepraszam, Lance. Przestraszyłem cię?
No jasne. Ja się niczego nie boję. Właściwie to...
Baczność, szczurze lądowy!
Tak jest!
<laughs>
No dobra, przestraszyłem się.
To przez tę opaskę na oku.
Coś w tym jest.
Hej, co się stało z moim stołem konferencyjnym?
Eee, ktoś musiał go przerobić na łóżko. Ależ ci ludzie mają cupę.
Hmm. Jeśli już się wyspałeś, śpiący królewiczu, to chciałbym, żebyś kogoś poznał. Profesor Samantha Rhodes.
Cześć sam.
Pani profesor, jeśli już.
Pierwszy oficer Lance Spears, płetwonurek i ekspert od wszystkiego, co wybucha. Eee. <laughs> No. <laughs>
Ech, wiem, kim pan jest. Najlepszym z najlepszych, starannie wybranym do tej misji. Na dnie oceanu znajduje się stacja morska zbudowana w celu odnajdywania yy, cennych obiektów. Było tu podwodne trzęsienie ziemi i załoga z trudem uciekła.
Ale stacja zniknęła.
Nic nie znika. Jeżeli kiedykolwiek tam była, odnajdziemy ją.
No cóż, to może nie być takie proste. Widzi pan, stacja morska została zbudowana, żeby zbadać pewną moją teorię.
Hmm.
Legenda głosi, że na Atlantyku jest wyspa, na której...
Chwileczkę. Profesor, pokaz slajdów to mi przypomina szkołę. Nie znosiłem szkoły.
Cicho bądź, Lance. Hmm?
Hmm.
Hmm. Legenda głosi, że na Atlantyku jest wyspa, na której znajduje się ogromne miasto, a w nim niewyobrażalne bogactwa. Mury wykonano z cennych metali, a architektura była tak nowoczesna, że jak niektórzy wierzą, do dziś nie udało nam się jej dorównać. Ale aktywność wulkaniczna na dnie oceanu spowodowała falę tsunami. Wyspę pochłonął ocean i nigdy już jej nie widziano. Yy... Aż do teraz. Spójrzcie. Mapa do Atlantydy.
To nie wygląda jak mapa.
Mówiła pani, że to ma być misja ratunkowa, a nie pogoń za własnym cieniem.
Musiałam tak powiedzieć, bo inaczej nigdy nie zgodziłby się pan na tę misję. Nikt nie wierzy w istnienie Atlantydy!
Ma pani rację. Z całym szacunkiem, pani profesor, jesteśmy załogą ratunkową. Ratujemy różne rzeczy i przy okazji mamy nadzieję znaleźć jakiś mały skarb.
Ech, ta mapa może być kluczem do największego skarbu, jaki kiedykolwiek istniał.
Alarm, coś się zbliża.
Och, hej!
Juhu!
Ostrożnie!
Ojej, coś dużego w odległości stu metrów i się zbliża.
Kurs kolizyjny, kapitanie.
Przygotować się na uderzenie.
Och!
Krab gigant!
Może nas nie zauważy?
Myślę, że on nas nie musi widzieć. Myślę, że nas wyczuwa.
Lance, wystrzel hak od strony rufy, dobrze wyceluj.
Rozkaz, kapitanie! Kapitanie! Wrak łodzi podwodnej.
Ze stacji morskiej.
Kapitanie, on wraca!
Lance, przejmij dowodzenie, idę polować na kraby.
Hop, hop, panie krabie. Ojej, czyżbyś był za mało skrępowany? Hmm. Myślę, że to tego strzegł. Hmm?
Lance, powiedz, że naprawiłeś kabel.
E, wiedziałem, że o czymś zapomniałem.
A, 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 a.
Gdzie my jesteśmy?
Na głębokości piętnastu tysięcy metrów.
Niemożliwe. Nikt nigdy nie dotarł tak głęboko poniżej poziomu morza. Właściwie to żadna mapa nie pokazuje nawet takiej głębokości.
Ta pokazuje.
Hmm.
A jeżeli prawidłowo odczytuję tę mapę, na każdą stronę piramidy powinien przypadać jeden kryształ. Pierwszy kryształ leżał przy bramie do innego świata. Wulkan był bramą, czyli pozostały jeszcze trzy. Jak je odnajdziemy, to odnajdziemy Atlantydę.
Właściwie to nie będziemy ich szukać. Prawda, kapitanie?
Nie w tej łodzi, jest zbyt zniszczona.
W takim razie co zrobimy?
Każdy dobry zespół ratunkowy podróżuje z więcej niż jedną łodzią. A my jesteśmy najlepsi.
O!
Chwytajcie za swoje pasy z narzędziami. Zabieramy się za budowanie.
Och, pięknie.
O!
Dobra robota.
Zawsze chciałam zbudować własną łódź podwodną.
Hmm.
A. A.
Do zatwierdzenia.
Hmm. Zatwierdzam, ja ją wezmę.
Chwileczkę, a gdzie jest moja?
Ty musisz być mobilny. Jesteś naszym najlepszym płetwonurkiem.
Słyszeliście? Najlepszym!
Moja łódź jest większa.
Hmm.
Te oznaczenia wskazują nam kierunek. Ruszajmy!
Ej, ja tu wydaję rozkazy. Ruszajmy.
Ech, mężczyźni. Panowie, zaczekajcie, stójcie! Niesamowite.
Jeśli to jest Atlantyda, to chcę zwrotu podatku.
Ech, spójrzcie tutaj. Te oznaczenia są takie jak te na mapie.
Kto mógł to zbudować?
A może ten kalmar z widłami?
To jest trójząb.
A, trójząb. A już się bałem.
Teraz to już możemy się bać.
Nie. Musimy im uświadomić, że nie chcemy ich skrzywdzić. Jesteśmy gośćmi w ich domu. Gdybyście mieli przyjąć gościa w swoim domu, chyba chcielibyście, żeby się przedstawił.
No chyba, żeby wyglądał tak.
Witajcie, przebywamy w pokoju. Szukamy kryształu, więc gdybyście mogli nam wskazać drogę... E, e,
Strzeżcie się tych, którzy odważą się wejść. Ryba, uciekaj!
spływamy!
O nie.
O, oj.
No tak, kalmar gigant. A, mam pomysł. Wejdźcie do jaskiń.
Ha! Hej, hej! Ha! Ha, ha! Ha, ha!
Uśmiech, proszę.
Ryba, co to jest?
O, wygląda jak manta, ale nie martw się, one są niegroźne.
Niegroźne.
O,
O, o. Dobrze!
dziwne. Wyglądały na wystraszone.
Jasne, że były wystraszone. Widziałeś te ruchy?
Co mogło je tak wystraszyć?
Rekin!
Co? Masz zapasowy kostium płetwonurka?
O nie, niedobrze.
Ryba, rób zdjęcie!
As, uwaga!
O, zepsułeś zdjęcie. O!
Bierz go, przyjacielu. Mua.
Co to za koleżka?
Nie zadziałało.
Proszę zaczekać.
Hej, kolego, powinieneś przystopować z grochówką.
Załoga, tutaj.
Mamy trzy. Jeszcze jeden.
Ho. Ho, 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 ho.
Z pana okiem jest wszystko w porządku.
Nigdy nie mówiłem, że jest coś nie w porządku. Po prostu uważam, że opaski na oko są fajne. I chcę swoją z powrotem.
Musimy za nim płynąć. I jeśli się tutaj zgubi, nigdy go nie znajdziemy.
Spokojnie, każda łódź ma urządzenie namierzające.
Zobaczcie tutaj.
Myśleliśmy, że pana zgubiliśmy.
Co wam tak długo zajęło? O! <laughs>
Hurra! Dobra robota, kapitanie!
Hurra!
Ej, ja też chcę opaskę na oko.
Ej, co to?
Ojej!
O!
Ej, ej!
Nie mamy tyle broni, żeby je wszystkie pokonać.
Już wiem. Rekin mnie nie gonił, ponieważ mnie nie widział. Te rekiny reagują tylko na ruch. Uciekamy!
Jak mamy uciekać, nie ruszając się?
O. Ostatni kryształ. Aha. Nie rozumiem. Przecież mamy wszystkie kryształy. Atlantyda powinna tu być. Widocznie to tylko legenda.
Mówi pani, że jest tu, a więc ją odnajdziemy. Wierzę w panią. Od dziś jest pani członkiem załogi.
Dziękuję. Słuchajcie, kryształy nie zaprowadzą nas do klucza do Atlantydy. One są kluczem.
Brakuje nam tylko jednego.
Był tam przez cały czas.
No to chyba żarty!
No dalej! Musimy się tam dostać!
Jedynym sposobem na ominięcie tych stworzeń jest rakieta!
Świetny pomysł, zbudujemy rakietę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odpalamy! O!
Och! Zaginione miasto Atlantyda.
Już nie jest zaginione.
Nigdy nie można się poddawać.
Dobra robota, załogo Atlantydy. Hej, to całkiem ładnie brzmi. Odnaleźliśmy! Ryba odnajduje rybę. Łódź podwodna uratowana. Profesor Samantha Rhodes dołącza do załogi Atlantydy. Bohaterowie załogi ratunkowej.